Na co dzień jestem logopedą, od 20 lat jestem też neuroterapeutą, ale pracowałam na sprzęcie EEG Biofeedback z Biomedu, a teraz myślę, że będę pracowała na Verimie. Jestem pod ogromnym wrażeniem, bo tak naprawdę w każdym wieku warto się rozwijać i tak jak koleżanki mówiły, wychodzenie ze strefy komfortu jest przede wszystkim budujące nas jako osoby, a jak my jesteśmy, nie wiem, nowi, ciekawi, to z nami też jest lepiej, ciekawiej. <laughs> I to jest chyba mój taki główny pomysł. A poza tym całe moje życie skupia się na pomaganiu ludziom, więc ta moja pomoc będzie bardziej efektywna, bo będzie skierowana do większej grupy osób.
Dowiedziałem się dużo rzeczy o samym sobie, tak naprawdę pracy, którą mogę włożyć we własny rozwój poprzez taki przystępny sposób z fajnym urządzeniem, który kiedyś kojarzył mi się z czymś takim nieprzyjemnym, tak? Ale ta metoda jest o tyle fajna, że założenie dwóch paluszków na takie malutkie urządzenie i robi swoją robotę. W fajny sposób na rozwój siebie, swoich uczniów. Na co dzień pracuję z dzieciakami, pracuję z młodzieżą, jestem trenerem capoeira i myślę, że to taka fajna odskocznia od takiej właśnie szarej codzienności. Mogę coś nowego pokazać, mogę w nowy sposób tutaj poprowadzić, bo nie tylko ciało, nie tylko wysiłek fizyczny, ale też przede wszystkim głowa, emocje i też nie zapominajmy o tym, że właśnie poukładana głowa to przede wszystkim jest takie nasze spełnione życie, więc myślę, że to jest takie coś, co wyniosłem tutaj z tego szkolenia.
Dziękuję Moniki Madej za przepiękne szkolenia w technologii biofeedback firmy Verim, które jest bardzo pomocne, skuteczne dla rehabilitacji dzieci z niepełnosprawnością i osoby, które potrzebują wsparcia i dla osiągnięcia tych naszych umysłów, które potrzebują wsparcia emocjonalnego i psychologicznego.
Kiedy podjęłam decyzję o tym, żeby wziąć udział w tym kursie, szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego, co mnie tu spotka. Od lat pracuję nad własnym samorozwojem, jestem też terapeutą, który pomaga na wiele sposobów swoim podopiecznym. Natomiast tutaj dzięki biofeedbackowi przekonałam się, że ta praca przynosi bardzo realne i wymierne efekty. Zobaczyłam na wykresach to, jak duży wpływ ma praca nad sobą, nad swoim samorozwojem, nad koncentracją, nad uważnością, nad podejmowaniem decyzji w sposób świadomy. Myślę, że żyjemy w czasach, w których jesteśmy mocno przebodźcowani, mocno nieskoncentrowani na swoich celach, na osiągnięciach.
Często jesteśmy rozpraszani na wiele różnych sposobów i bardzo często też nie wiemy, co nam tak naprawdę dolega. Czy jest to niedobór witamin, czy niedobór miłości, czy jest to niedobór wody, czy nadmiar na przykład złości. Więc dzięki metodzie biofeedbackowej możemy sobie uregulować cały szereg procesów, zrozumieć siebie, ale też pomóc swoim najbliższym, zwłaszcza dzieciom, które mają teraz tak dużo deficytów różnego typu i tak często są wrzucane do jednego worka ADHD, ADD, autyzm, spektrum autyzmu. I oczywiście te zjawiska wszystkie występują w świecie, ale bardzo często jest to po prostu worek pojęciowy, do którego wrzucamy dziecko wtedy, kiedy nie bardzo rozumiemy, co się z nim dzieje, a to dziecko przecież też tego nie rozumie, bo jest dzieckiem. Dlatego metoda biofeedbacku i szczególnie tej firmy, bo jest prosta, intuicyjna, nie wymaga podłączeń nie wiadomo jakich, jest po prostu genialna. I dlatego bardzo się cieszę, że ja podnoszę swoje kompetencje, chociaż sama terapeutą nie będę, bo tych terapeutów fantastycznych, z dużym doświadczeniem i z wiedzą jest wystarczająco dużo. Ale żeby o tym wiedzieć, warto pójść na szkolenie, żeby móc dalej rekomendować to, co jest po prostu dobre.